Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj jestem na działce i działamy z ogrodzeniem, a za chwilkę pokażę Wam, co się zmieniło w środku. Kamerę i zobaczcie, robię ogrodzenie takie tymczasowe z siatki leśnej, jeszcze tutaj kawałeczek. Mam taki fajny spinacz i lecimy na zszywki, tak żeby po prostu odgrodzić się i <clears throat> nie każdy miał tutaj po prostu wstęp na działkę. Ok, krótka aktualizacja tego, co dzieje się aktualnie w środku. Jak widzicie, wkład jest już podpięty pod komin, pod instalację podłogową, także tutaj jest prawie, prawie gotowe. Jeśli chodzi o kuchnię, to tak, tu widzicie, niestety, ale trzeba naciąć leciutko dosłownie i dłutem lekko zrobić taką bruzdę, żeby wszedł kabel siłowy, który znajduje się tutaj. Jak widzicie, miała być tu płyta, ale teraz plany się zmieniły, będzie jednak na wyspie, dlatego tutaj będziemy bruzdować. Pyk, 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 tu i zejdziemy sobie tu od dołu i dołożymy tutaj siłę. Także to z takich nowości tutaj, czyli kominek i ten kabel. Tutaj mamy zamówione drzwi. Drzwi mamy zamówione, czeka się około 12 tygodni na nie. Tutaj wspomnę, bo też prosili montażyści, którzy będą montować właśnie te drzwi, żeby doprowadzić zasilanie, gdyż będzie automatyczne ryglowanie. Z tego względu, że w środku będzie zwykła klamka, ale na zewnątrz będzie antaba, ten podłużny uchwyt i po prostu musimy tam mieć przycisk. No i była opcja po prostu automatycznego albo manualnego, no i wybraliśmy automatyczny, dlatego ten kabel należy tam doprowadzić. Tutaj mamy łazienkę. Dojechał grzejniczek i zawór z firmy Gorgiel. Taki zaworek. I tu mamy fajny, bardzo ładny grzejnik łazienkowy. On ma prawdopodobnie 160 na 40 cm, taki wąski, a długi. Taki wybraliśmy. Tu bez zmian.
Tu bez zmian. I w tej łazieneczce też dojechał grzejnik. W sumie z tej samej firmy, tylko inny kolor. Też gorgiel, a kolor jest właśnie tutaj będzie taki ciemny. O, bardzo fajnie. Tutaj no jeszcze nie widać, nie rozpakowywałem go, bo szkoda. Zamawiałem ze strony iterma.pl. O, dobra. I została nam kotłownia. W kotłowni widzieliście ostatnio bufor. I bufor został ten sam, ale zbiornik na wodę musiałem zmienić na 120 litrów. Ten poprzedni, który był na filmiku i był już tutaj na budowie, to był 307 litrów. Był on po prostu za duży, nie zmieściłyby się one tutaj dwa obok, a jeden na drugi dać to też nie byłoby za ciekawie. Dlatego tutaj taką konstrukcję zrobiliśmy, opartą na tych belkach, plus tutaj mocowania do ściany. No i musiałem zrezygnować po prostu z tamtego bufora, bo nie było miejsca, no. Bufor tamten był fajny, bo można było nim grzać wodę też kominkiem. No a ten jest mniejszy i tutaj ogrzewana będzie tylko woda gazem. No i taka jest różnica. No ale jest mniejszy i daliśmy to jeden nad drugim i przez to jest tutaj w miarę jeszcze to pomieszczenie do wykorzystania. No a tutaj mamy piec gazowy, tak jak Dietricha. Czekamy na uruchomienie tak naprawdę. Także niedługo wszystko tu się będzie działo. Tutaj mamy zawór od wody. Także jest tutaj tego wszystkiego. A tutaj wchodzę z gazem. I teraz z gazem pójdziemy chyba do góry. Do góry, tutaj nad drzwiami. Prawdopodobnie. Teraz tak strzelam może, ale tak mi się wydaje, że coś takiego było mówione. I tu się jakoś mamy włączyć. No, także dzieje się sporo, jak widzicie, i był przestój. Był przestój, tak jak zresztą wiecie, nie wrzucałem filmików, bo nie działo się dużo. Teraz mamy marzec, w sumie końcówkę zaraz. No i zaczynam cisnąć wykonawców, żeby się u nas tutaj zjawiali, bo w tym roku czeka nas przeprowadzka, a stan jeszcze jest to taki jak widzicie, więc żartów nie ma. A tu jeszcze, proszę bardzo, tu jeszcze są dechy, także roboty jest bardzo dużo, więc działamy w tym tygodniu. Będzie tak.
Będą elektrycy. Będą elektrycy podłączać już rozdzielnie i postawią, bo dopiero w czwartek, jeszcze nie wiecie, ale w czwartek dopiero stawiają mi skrzynkę z Enei, tutaj koło tej gazowej i dlatego tak długo to wszystko czekało. Będą jeszcze hydraulicy i mają zająć się rozprowadzeniem rekuperacji po całym budynku. No i będzie najważniejszy to tynkarz. Tynkarz wchodzi prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, będzie to czwartek, może piątek. I zaczynamy tynkować. I tu już nie ma na co czekać. Jak zaczniemy tynkować, to prawdopodobnie to będzie już gdzieś tam połowa kwietnia, będzie koniec. I zaczynamy osuszanie już tego budynku na dobre, żeby ta podłoga wyschła, bo teraz jak widzicie pojawiły się takie plamki dziwne, a to jest, przypominam, anhydryt. I nie wiem, co to jest szczerze, coś z niego wyłazi. Nie wiem, czy to wilgoć, kurczę, raczej nie, no ale stopni teraz mamy 3. 3 stopnie. Także tak to wygląda. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja wam mogę jedynie jeszcze pokazać, a może przez okno, że mam rozkopane całe tutaj podwórko od skrzynki gazowej właśnie, bo tam z tyłu podłączam gaz, ale tak samo idę z prądem. Tu będzie w czwartek skrzynka prądowa i idziemy tu i tu wchodzimy sobie do rozdzielni. Także no, planów jest dużo, ale damy radę. Także widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy, i do zobaczenia. Zapamiętajcie ten widok, bo niedługo mocno się zmieni. Na razie, hej!